Teraz, Szanowni Państwo, odniosę się jako kandydat na wójta do spraw szkół, do spraw stowarzyszeń, bo takie pytania do mnie trafiały. Więc może na początku odniosę się do szkół. Pytacie, jakie mam podejście do szkół, czy małe szkoły będę likwidował, czy mam taki zamiar. To tutaj pragnę uspokoić, bo nie mam zamiaru likwidacji żadnej szkoły. Zresztą kiedyś już przerabiałem jako radny temat likwidacji szkół. Wtedy byłem za tym, aby te szkoły utrzymać. Fakt faktem, że te szkoły nam pochłaniają sporą część budżetu, ale osobiście uważam, że szkoła powinna być takim centrum życiowym miejscowości i boję się, że wygaszenie szkół mogłoby doprowadzić do takiej, nazwijmy to, martwicy miejscowości, a uważam, że tak być nie powinno, więc tutaj uważam, że jeżeli poświęcimy jakąś część budżetu, to ta szkoła, dopóki rodzice będą chcieli, aby była utrzymywana, nie ma z tym co dyskutować. Natomiast chciałbym jeszcze te szkoły zaangażować w taki sposób, że jeszcze chcę stworzyć kluby seniorów i między innymi do tego też chcę użyć szkół, bo one są cały rok ogrzewane, znaczy cały rok, mówimy o sezonie zimowym, są ogrzewane, więc jest tam miejsce, gdzie wieczorami mogliby się spotkać seniorzy, nie wszędzie są inne budynki, więc ja mam jakiś plan, aby te szkoły jeszcze aktywizować, aby wzmocnić ich pozycję wśród społeczności lokalnej, aby tam coś się działo. Chciałbym też, aby przenieść zajęcia ośrodka kultury, aby nie tylko były w Woli Mieleckiej i Chorzelowie, ale też we wszystkich szkołach, jeżeli będzie odpowiednia grupa chętnych, aby tam były zajęcia. Tak więc nie mam w planie w ogóle likwidacji szkół, aczkolwiek mogę się przyglądnąć tylko, czy jest potrzebne takie zatrudnienie, bo w ostatniej kadencji, jak zadałem pytanie, jak wyglądał na początku kadencji i jak wygląda na końcu kadencji, jak wyglądało zatrudnienie, więc widzimy, że tam chyba 32 osoby w ogóle łącznie w gminie i w szkołach zostało zatrudnionych, więc tutaj to bym ewentualnie mógł się pochylić nad weryfikacją, czy to jest potrzebne, natomiast nie chcę tego mówić, że to też jest niepotrzebne, bo nie mam na to wiedzy. Natomiast co do likwidacji szkół możecie Państwo być spokojni. Chciałbym, aby te szkoły jeszcze pełniły dodatkowe funkcje, aby tam się jeszcze więcej działo niż do tej pory. Kolejna sprawa to jest sprawa stowarzyszeń. Wiem, że niektóre stowarzyszenia troszkę się mojej osoby obawiają, bo uchodzę za taką osobę z twardą ręką i surową. Tutaj nie ma się co obawiać, chyba że się robi jakieś dziwne rzeczy, o co też na razie nie chcę nikogo posądzać i nie mam takich jakby informacji. Natomiast chciałbym, żeby stowarzyszenia miały na tyle prostą Proste działanie i funkcjonowanie. Sam kiedyś działałem w klubie sportowym i wiem, jak to wygląda. Jeżeli społecznicy chcą coś robić społecznie, to uważam, że gmina, wójt powinni im pomagać, wyjść naprzeciw. I tutaj będę chciał właśnie stworzyć lepsze rozwiązania, jeżeli chodzi o współpracę z takimi organizacjami jak OSP, jak Koła Gospodyń i inne stowarzyszenia. Natomiast na pewno nie obiecuję, że dam więcej, bo być może nie trzeba większych środków, być może trzeba innej pomocy dostarczyć. Jeżeli będzie odpowiednia działalność i będą potrzebne środki na to finansowe, to na pewno myślę, że te środki finansowe się znajdą, bo to trzeba dobierać pod to, jak ewentualnie, gdzie, co jest potrzebne. Także tutaj wszystkie stowarzyszenia mogą być spokojne, że moja <laughs> surowa ręka, jakiej pewnie się obawiacie, nie jest taka zła, natomiast na pewno też nie będzie trwoniła niepotrzebnie pieniędzy. To możecie też być tego spokojni, ale o to też Was nie podejrzewam i myślę, że pewne ustalenia, które ewentualnie będą, jasno określą zasady naszego funkcjonowania. Także myślę, że pokrótce wyjaśniłem informacje co do szkół, myślę, że wyjaśniłem informacje co do stowarzyszeń. Także tutaj nie powinni mieszkańcy się obawiać, że coś nie będzie funkcjonowało. Mam swoje pomysły i myślę, że potrafię zaktywizować ten obszar jeszcze lepiej, jak do tej pory funkcjonuje. Także dziękuję za uwagę.